Ksiądz Krzysztof Bielawny. Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Rozdział szósty. Odrodzenie życia religijnego w wielu rejonach Warmii, Polski i Europy. Siostry Służki Najświętszej Maryi Panny. W pierwszych latach po powstaniu zgromadzenia nastąpił jego dynamiczny rozwój. Bywały lata, że z jednej parafii zgłaszało się po kilkadziesiąt dziewcząt. Pod koniec dziewiętnastego stulecia zgromadzenie rozprzestrzeniło się na terenie Cesarstwa Rosyjskiego i w Prusach Zachodnich, diecezja chełmińska. Jednym z głównych zadań zgromadzenia było propagowanie abstynencji od napojów alkoholowych. Siostry wypełniały to zadanie poprzez prowadzenie gospód i herbaciarni. Warto tu nadmienić, że ojciec Honorat Koźmiński, jako założyciel wielu zgromadzeń zakonnych, popularyzował objawienia gietrzwałdzkie. W listach do sióstr zalecał, by czyniły to, czego żąda Matka Boża, a żądała od ludzi modlitwy. A więc to więcej do was niż do tego ludu były skierowane te słowa. Jak to miło widzieć, że choćbyście nic innego nie czyniły, tylko modliły się. Już przez to najpożyteczniejszymi byłybyście istotami na świecie. Matka Boża chciała przez to podnieść wartość modlitwy i życia bogomyślnego, tak zaniedbanego dzisiaj na świecie. Któż lepiej zrozumie życzenia Niepokalanej, jak nie wy, które ją w szczególny sposób czcicie od samego początku swego założenia. Ojciec Honorat zaleca siostrom odmawianie różańca trzy razy dziennie. Kolejne zadanie, które kreśli przed siostrami, to apostołowanie. Wy powinnyście się ofiarować jej jako posłanki do jej ludu, abyście wszystkie jej rozkazy głosiły, a razem uczyły wszystkich, jak je rozumieć mają i dopomagały do ich wykonania. Oraz dalej, że poza popularyzowaniem modlitwy różańcowej winny zachęcać do słuchania mszy świętej i do wstrzemięźliwości. Błogosławiony ojciec Honorat propagował modlitwę różańcową i wydał drukiem kilkakrotnie gietrzwałdzki sposób odmawiania różańca.